A teraz część więzienia troszeczkę lepiej oświetlona. Tutaj przetrzymywano jeńców, którzy mieli mniejsze wyroki, którzy przede wszystkim nie zaszli za skórę królowi. Proszę spojrzeć na sufit. Tajemnicze obmurowania. Pewnie tutaj nie będzie widać na nagraniu, ale mamy tutaj do czynienia z satanistycznymi znakami. Zwłaszcza ten metalowy pręt tutaj z boku. To jest dopiero ołtarz. I dziurka.
Jest to dziurka charakterystyczna dla tego typu konstrukcji, gdyż przez nią można było nabrać ogrom tlenu.
Znajdźmy wejście do pomieszczenia z dziurką. Tutaj nie ma, niewykluczone, że zostało zamurowane, aby kąśliwi turyści z przekąsem nie chcieli do nich wchodzić.
Tak też się stało. Owy obiekt z dziurką. O! Znajduje się tu tak. O! Znajdują się tu drzwi bez klucznika. Stary, poczciwy zamek z tak zwanego zenitu.
I proszę spojrzeć, wszędzie pręty, wszędzie metalowe słupy. Od sufitu aż do ziemi. Każdy jest odrębny. Charakterystyczne układają się cienie. Czyż to nie wygląda na drogę diabła? Oj, coś się zaczyna dziać. Coraz mocniejszy wiatr.
Stukot, stukot! Piekielny stukot!
I liście na wszystkie strony uciekają.
Tak. To krwawe poruszenie pamięci tego miejsca. Tu znajdują się anioły.
O, a tutaj mamy do czynienia z podobnym jak tam miejscem kaźni.
I jeszcze pod miejscem kaźni znajduje się flasza. Flasza może być symbolem ostatniego upojenia więźnia.
Aby myślał, że tak naprawdę nie idzie na kaźń, tylko jakoby wypuszczon został. I znów ten wiatr, i znów te uciekające liście, i znów to poczucie grozy, proszę państwa, jak w jakichś podziemiach, jak w katakumbach.
Tak, to może wprowadzić wrażenie katakumb, jednakże konstrukcja jest zupełnie odmienna. Budowana została przez więźniów metodą Kremony. Tak, więc proszę się tutaj nie dziwić. Podstawy to solidna konstrukcja tego budynku.
I znowu mamy tutaj jakiś dziwny, satanistyczny symbol. Kto z diabłem wojuje?
Ten od miecza KUL-u.
A cóż to? A strach tam zaglądać. Niewykluczone, że znajdziemy tam jakieś truposze.